Rywalizacja trwa zaledwie od wczoraj, a Leszno już ma na koncie dwanaście tysięcy przejechanych kilometrów i znajduje się na dziesiątym miejscu w wyścigu miast o tytuł Rowerowej Stolicy Polski. O ten tytuł rywalizuje z pięćdziesięcioma trzema innymi miastami. Kolejny raz działania promocyjne nakręca budżet obywatelski. Pierwszy wspólny rajd w rywalizacji wystartował spod Teatru Miejskiego, a na jego czele stanęli wspierający rywalizację członkowie klubu Dynamo Wilkowice. Rajd wsparła także leszczyńska policja. Uczestnicy pokonali około siedemnastu kilometrów i wrócili na miejsce startu, by wziąć udział w Dniu Dziecka w Parku Satyryków bądź kręcić kolejne kilometry dla Leszna. Wsiadając na rowery i kręcąc kilometry dla miasta, nie tylko walczymy o sportowy prestiż, ale też pomagamy zwierzakom z Fundacji Zwierzęce S O S. Dzięki partnerom oto Zoo Przemko i Jupi Dog każdy przejechany kilometr to grosz na karmę. Co zrobić, by dołączyć do rywalizacji? Wystarczy pobrać aplikację Aktywne Miasta, dołączyć do rywalizacji i wybrać Leszno, a potem kręcić kilometry z włączoną aplikacją. Za przejechanie określonej ilości kilometrów można odebrać nagrodę w Wydziale Promocji i Rozwoju Urzędu Miasta. Za dwieście pięćdziesiąt kilometrów to koszulki, kolejne pułapy to pięćset i tysiąc kilometrów. Rywalizacja trwa do końca czerwca.